Możesz.
Co mogę powiedzieć o tym meczu? No, przeciwnicy byli lepsi. No fizycznie bym powiedział, że trochę też. Z, o meczu też zadecydowały straty nasze. W naszym wykonaniu najlepsza była czwarta kwarta, to po prostu mogę powiedzieć. Tyle.
Gratulacje dla drużyny ze Stargardu. No, zdecydowanie przeciwnik nie na, nie na naszym poziomie. Także mm, fajnie, że mogliśmy z nimi e, sparingować tak naprawdę. E, no, pokazali nam, jak, że tak powiem, dużo mamy do nadrobienia, do pracy. Także odnośnie meczu ze Stargardu to e, tyle, co mogę powiedzieć.
Dzień dobry, nazywam się Damian Jabłoński z P G E Spójni Stargard. Chciałbym powiedzieć, że y, jestem zadowolony z y, gry drużyny, ale też nie jestem no w sumie tak średnio z mojej gry, ale tak jak każda drużyna ma swoje takie wady i w sumie zalety. Dziękuję owszem też rywalom za doskonałą grę. No i no to wszystko, co mogę powiedzieć.
Cieszymy się z kolejnego zwycięstwa. Drugi mecz, drugie zwycięstwo. E, udało mi się dać pograć całemu zespołowi. Liderzy mogli odpoczywać przed kolejnymi ciężkimi spotkaniami. Zdecydowanie byliśmy bardziej agresywni w defensywie. Udało nam się zrealizować to, co sobie założyliśmy. Kluczem w naszym każdym spotkaniu jest nieustępliwa, zadziorna i, i taka zdeterminowana obrona. Cały czas walczymy nad lepszym zastawieniem, nad grą na tablicy. W ataku mamy wielu kreatywnych, wszechstronnych zawodników, którzy jak dobrze funkcjonują, to dzielą się piłką i, i ta gra jest przyjemna dla oka. Dlatego w tym meczu tak właśnie też to występowało. Gratuluję zespołowi również z Zielonej Góry postawy, ambitnej walki do samego końca i czekamy na kolejne mecze. Dziękuję.